Chcę ten Skybase.
No trzeba go walnąć, nie?
On jest gigantyczny.
Ja chcę ten Skybase rozjebać.
Jak tam może być wszystko?
My go chyba widzieliśmy już, nie, Body?
Ale ja go chcę.
On był chyba tam tydzień
Łóżko tu jest.
Stary.
temu już, z tego co kojarzę.
Stary, wiesz, jak ja wpadam w trans, kurwa, jak widzę takie rzeczy, nie?
Oni mają
<laughs>
Tak.
wokoło te...
Z RPG-iem zwłaszcza.
Jak musi oni... My to musimy się budować do tego, do granicy. Bo oni mają na bokach poustawiane claimy pewnie. W tych budkach.
Pewnie tam.
Pamiętasz, że kiedyś ZeroX było z tobą?
No i chuj. No i chuj, ej, stary, czekaj.
Jak też? ZeroX to był... Oni mają otwarty włas, ty! Mają otwarty włas, widzicie?
No.
No tak.
Ale claimy też mają pewnie, więc chuja nam to da.
The fuck. No tak, muszą mieć claimy, ale... To jest tak otwarty włas?
Ej, ZeroX?
To nie jest mądre.
ZeroX, słyszysz?
Co?
Chodź, mam tu prezent dla ciebie. Do Dragona twojego.
No jaki?
Do Dragona twojego tutaj.
<gasps> Radość.
Radość.
Ktoś tu był. Ej, ale ktoś się obłowił przed nami, nie? Chłopaki, my to kurwa musimy. Widzę, że tu ktoś robił. O, ktoś tu widzę robił tego.
No chłop nas wyprzedził niestety.
Hordę.
Hordę?
No.
To gdzieś musimy iść obok bazy, albo się wytepali.
O, to jest bardzo ciekawe, bo jest metalowe.
U dołu.
Na
Tu,
A i tak od
bogato.
ej!
góry.
Ludzie tu grają. Ludzie tu grają.
To jest. No rzeczywiście grają oni. Aktywni są. Ale co oni nie zrobią sobie w środku?
Dobra.
Oni są debilami, dlaczego nie zrobią w środku bazy tego? Co jest? Garażu jakiegoś.
Ej, jakbyście znaleźli czołg, to było zajebiście, bo mam stilkę.
Nie wiem.
Masz.
On w tych plejtach jest?
Chodź, chodź tu, skurwysynu.
Nie wiem, patrzę, ale nie wiem, gdzie jest. Widzę cię, dobra. Uważaj, bo jak on ci tam wyskoczy, to nie poradzę. Widzicie to nad nami taki kwadrat z kołem w środku?
Ta, ta.
A czy tym? Jest taka kamperka, że aż dramat.
<clears throat> Ty, idziemy tam?
Na górę nie dojdziesz, bo brakuje schodów.
Ja mam piłę.
Chce ci się budować.
Co to może być?
Plus to, że nie wiem, czy jest Heartbreaker, to tam będzie strzelał, chociaż w sumie na ledwo co. Tam nic nie będzie, po prostu plate i tyle.
Nic, to nie widzę nikogo.
Jezu! Mnie zaraz przestraszył.
No to chodziło.
No ale aktualnie to wiesz, no to nie pomoże, że ty nie wystraszyłeś, a chłop może cię widzieć dzięki temu.
No to chodzi, bo nikogo nie ma.
Powierzchownie nikogo nie widzimy, ale jeżeli chłop kampi się gdzieś za drzewem czy coś, to nie jest fajnie. Chłop się skrada, chłop się skrada, chłop się skrada.
Nikogo nie widzę.
Militarką.
Gdzie?
Chłop się skrada.
Gdzie?
Przed?
Na wejście?
Dwóch nawet, dwóch do dwóch.
Na wejście?
No, na wejście się skradali i są przed wejściem na prawo.
Chyba na prawo poszedł, tak?
Prawo od wejścia, no. Ja schodzę, bo ja nie mogę z tym skopem. No dobra, jak ty schodzisz? Jak się... Idzie, idzie, idzie. Dobra, dostał raz.
No, idzie uwaga na prawo. ZeroX, do ciebie może właśnie iść.
Nie widzę go.
No ale uważaj tam, bo tam schodził gdzieś mniej więcej.
Spróbuję podjechać.
Dobra, trafiłem go raz.
Gdzie on jest niby?
Jeszcze. Przed militarką idziesz na nich, idziesz na nich dosłownie. Idziesz na nich.
Dobra, body tutaj są. Dojazd. Kurwa.
Dobiłeś? Dobiłeś, dobra, brawo.
Zabiłem.
Ale się jebańcy skradali.
Dwóch?
Ta, obydwu.
Zajebiście.
A nie mieli nic ciekawego. W sumie tylko dressingi.
Dressingi to pewnie ja miałem.
Ile ty nosisz dressingu ze sobą?
W chuj, bo przerobiłem ubrankę.
A.
A mnie szkoda, że mnie zajebali. Mogę mnie dojeżdżać.
Strzela, strzela, zabił mnie.
O Jezu, no. Gdzie konkretnie? Gdzie jest mniej więcej? Uważaj, ZeroX, nie wychylaj się bardzo. Bo już idę.
Chyba przed mili.
Przed militarką?
Tepnij mnie, no, tepnij mnie.
Nie, widzę go! Widzę go!
Gdzie jest? A widzę, widziałem.
Kojarzysz ten duży słup? Światło.
Był tam drugi chłopiec nawet.
Ta duży słup. W środku militarki chłop łazi.
Masz... Wy serio tutaj jesteście?
No. Już.
Dajcie mi jakąś broń, proszę.
Masz, choć masz tego, masz rewolwer. Albo nie, masz to.
Ja mam Viper.
Oh yeah.
Weź se połącz to. A widzę go, widzę, jest na prawo od militarki.
Oh yeah.
Chuj, ryzykuję.
Drzewo tamto. Uważaj, bo na chłopiec na militarce jakby co.
Ty, bo tam typ jeszcze plecy robi.
Nam?
Tak.
Dobra.
Zabiłeś?
Zabity, zabiłem, no. Chyba mam...
Daj jeszcze, masz jeszcze jakieś ammo?
Tam mam mało. Mam jeszcze to magazynek i 23.
Dobra. Dobra, to nieważne. Mam 13 ammo, ale...
Uważaj, bo chłop jest militarka jeden.
Jebać, kurwa.
Ja nie wiem, gdzie on jest.
Idę.
Na środku militarki? Dwóch jest w mili, dwóch w mili.
Zajebiście, chodźcie tu, kurwa.
Nie wiem, gdzie jest.
Czerwony ten plecak.
Prawo?
Jeden drugiego zabił.
Nie.
Oni nie są w teamie.
To jeszcze gdzieś drugi gościu jest w takim razie.
Jeden zdech, jeden zdech, jeden zdech. Strzela mnie.
Gdzie?
No. Jest za barakami jest, za barakami jest.
Ta.
Nie widzę. A, nie ma zasięgu.
Nie no, zabił mnie. Czekaj.
Bo wyrobił chłop. Wzrok zapuszy go.
Ta, w baraku tym pierwszym.
On tutaj, uwaga.
Daj mi go zraszować.
Obok was.
Tutaj?
Dobra, leży.
Nie.
Dwóch leży. Dobra, łatwo.
Kurwa, że...
No, znowu!
Ciekawe. Gdzie znowu?
Ten sam!
Bazę gdzieś musi mieć chłop. Jest, dobra, jest wieża, tak gdzie kampieni.
Czarnego? Ale czarny też wchodzi tutaj.
Tepnij mnie ekstrami.
O kurde, zabił mnie. Prawe jest i chłop jest przy tym. ZeroX.
Kurwa! Dostaję.
Nie użyj tylko. Daj broń jakąś, jak masz.
Kurwa, nie żyje. Na policyjkę można przejść się.
No tu niedawno ktoś... Oj, oj, oj! Ale strzelanina! Ja tam chcę.
No.
Policja wbija na rejony!
Bodyguard.
To.
Policja.
Policja. We need the police!
Kurwa, lecę.
Dosłownie?
Tylko czekaj. Odłożę high caliber. Ja też nie wiem, ale idę im zapierdolić.
Zaraz... Widzisz typa?
Nie.
Nie gadaj, że on jest tam skampiony.
Zaszalał tu. Ty kurwa na samej górze jest.
No właśnie, czy mi się tak wydaje, że ci na samej górze chłop jest.
I mnie zajebał. Co to kurwa nawet jest? To jest Matamores?
Nie wiem, czym on strzela. On tak, ma Tamores.
Ja, z Matamoresa mnie zajebał, kurwa. Nie no, pizda. Kurwa po całości.
Walą się dwie ekipy.
Ale to jakieś takie bronie jakie?
Widzę.
Jakieś takie shitowe, czy takie lepsze, bo...
Mój Heartbreaker z drumem.
Oj.
Posłuchaj. No, koberką chłop strzela, tam wybija ludzi.
Niezły headbreaker.
Koberką jedzie.
Kobyra.
Po co ci koberkę? Wystarczy kobra, nie? Zabiłem go czy nie? Nie zabiłem. P, A. 0, akceptuj.
Czy on się wpierdolił i ich zabił?
Nic.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Starter.
Jeszcze trzeci. Zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie plecy. Miałem low, mnie ten drugi walnął.
Spoko, nie ma sprawy.
Nie trafię go.
No kurwa.
Boże. No. Ej, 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 Nightbiker, chciałeś czołg?
Pierdolisz.
Obudowany?
Tam jest czołg?
Tak, to jest czołg obudowany w dodatku, orkerami.
Ja pierdolę.
Mamy Steely tylko? Tylko teraz nim wyjeść jest gorsze.
Nie wpierdol się do wody.
Czołg powinien mu się wracać.
Ja pierdolę.
Ja tym wyjadę, stary.
Właśnie widzę, tylko to coś się przyciąga do ściany, nie?
Chłopaki.
Nie.
Co, wyjechałeś czy nie?
Wyjechałem, tylko taki problem.
Do wody.
Paliwa nie masz czy czego?
No nie mogę nim pojechać, bo w wodzie jest.
Boże, no co teraz zrobimy? Potrzebujemy tego.
Tutaj Steely może, że ten karczak może się respić.
No, ale nie ma go aktualnie. Przynajmniej nie widziałem. Był...
Ten przed nami, no.
Kurwa! Ten most.
Most?
Jak go dojechał?
Spróbuję go obejść, spróbuję go obejść.
On tu żyje.
Żyje?
Żyje.
On żyje, no on żyje.
Kurwa!
A, zajebiście. Ginąłem.
Greta Thunberg, on dobrze strzela, chłopak, akurat przyznaję. Dobra. On ma adaptiwa w maplu. To jest, nie ma podjazdu praktycznie.
Tia.
Niestety. Oni są zabudowani.
Ej, bo ja... Plecy mi zrobił.
Kurwa!